Cześć wszystkim! Dzisiaj opowiem Wam o leku przeciwnowotworowym, a mianowicie Ewerolimus. Ewerolimus jest inhibitorem kinaz białkowych, w związku z czym hamuje rozwój, wzrost i namnażanie się komórek nowotworowych. Stosowany jest w leczeniu raka piersi, raka nerki, przewodu pokarmowego, a także z innymi lekami, aby zapobiec odrzuceniu przeszczepu. Przed zastosowaniem leku koniecznie poinformuj swojego lekarza o ciąży, o karmieniu piersią, o tym, że jesteś alergikiem bądź stosujesz leki na receptę bądź bez recepty. Dodatkowo poinformuj swojego lekarza, jeśli kiedykolwiek miałeś krwawienia. Jak stosować lek? Po pierwsze, przeczytaj ulotkę dołączoną do opakowania. Możesz lek przyjmować przed posiłkiem bądź po posiłku, zawsze popijając wodą i połykając w całości. Unikaj też soku grejpfrutowego. Pamiętaj też, żeby lek przyjmować zawsze o tej samej porze. Co zrobić, aby Twoja terapia była jak najbardziej skuteczna? Przede wszystkim często odwiedzaj swojego lekarza. Pamiętaj też, że nie możesz zajść w ciążę podczas tej terapii. Jeśli kiedykolwiek będą towarzyszyły Ci epizody braku tchu bądź suchy kaszel, jak najszybciej poinformuj lekarza. Unikaj infekcji, a także pamiętaj, że nie możesz się szczepić podczas stosowania tego leku. Wszystkie dodatkowo stosowane leki konsultuj ze swoim farmaceutą i pamiętaj, żeby nie używać preparatów zawierających ziele dziurawca. Działania niepożądane. Podczas terapii może Ci towarzyszyć uczucie braku oddechu, kaszlu. Tak jak już wcześniej wspomniałam, skonsultuj się wtedy z Twoim lekarzem. Dodatkowo mogą pojawić się nudności, wymioty, niestrawność. Unikaj wtedy pikantnych posiłków i stosuj lekkostrawne posiłki. Może również pojawić się biegunka. Wtedy pij dużo wody, natomiast jeśli będzie ona zbyt uporczywa, skonsultuj się standardowo ze swoim lekarzem. Jeśli pojawi się uczucie zbytniego zmęczenia, proszę zrezygnuj z prowadzenia pojazdów. Jeśli odczujesz ból głowy bądź suchość w ustach, skonsultuj się z farmaceutą, on poleci Ci odpowiednie leki na te dolegliwości. Również mogą pojawić się zmiany w badaniach krwi bądź zbyt wysokie ciśnienie krwi, natomiast to będzie kontrolował Twój lekarz na rutynowych badaniach.